Siemanko, witam w kolejnym odcinku przygotowania do turnieju. W tym tygodniu mamy Dark Rock Water. I tutaj słabości Dark to Fighting, Bug i Fairy, a odporności Psychic, Ghost i Dark. Przy Rock jest tego więcej, bo słabości ma Steel Ground, Fighting, Grass i Water. Odporności Normal, Fire, Poison i Flying, a przy Water słabości to Electric i Grass, a odporności Fire, Water, Ice i Steel. I tutaj do ataków, które bym wziął, jest Fighting i Grass. Fighting na Dark i Rock i Grass na Rock i Water. Fighting jest jedynie ryzyko, że jakiś ghost się pojawi, wtedy no nie zadamy mu obrażeń, ale generalnie myślę, że jakby zacząć z Grass, a potem Fight na przykład, mogłoby to być dobre rozwiązanie. A na pewno nie stawiałbym na atak Fire, bo jest w odpornościach i Water, i Rock. I Psychic, bo nie zadaje żadnych obrażeń Dark. Są na nie zupełnie odporne, więc to bym również odpuścił. Tak to pozostałe raczej się nie pokrywają, więc można korzystać z pozostałych, ale najbardziej mówię, na Fighting i na Grass bym się skupił, żeby je używać, a nie używać Fire i Psychic. I tak, nie jest to mój jakiś główny turniej. Oczywiście jest Andrzej. Standardowy układ ataków. Myślę, że ten jest bardzo skuteczny na większość Pokemonów. Pełno miksturek standardowo i no leczenia resztki, czarny osad, Z-Toxic, który wzmacnia mu obronę też dodatkowo, Często na obudzenie i białe zioło na pozostałe statusy. Potem pozostałe są z dziczy, może wyjdą z grupy. <laughs> Czasem się udaje. No i Galareta jest, też występuje w drużynówce 4150, dlatego dałem ją tu od tak, może jakimś cudem wyjdzie z grupy. No i Grass jako pierwszy atak dałem właśnie z Zetką. A przy drużynówce, no to też Pokémon w dziczy. Tu może coś będzie ciekawego, aczkolwiek jest 6 wieczorem w środę, więc znowu pewnie pełno turniejów się nie odbędzie, chyba że ludzie się zmobilizują.
Jedynie tu bym chciał, żeby się odbył i mam nadzieję, jest 11, więc mam nadzieję, że się odbędzie. Szału tu raczej nie widzę. Oczywiście standardowo Pokemon z dziczy osłabiający. Pokemon praktycznie z dziczy, bo ma atak trochę podbity, ale też coś tam ma obić, coś tam osłabić. Potem Andrzej na przetrwanie wielu, mam nadzieję. <laughs> I potem osłabienie i taunt, żeby się nie mógł leczyć na przykład, albo protekta zadać znowu taunt, żeby ewentualnie na galaretę nie mógł użyć broniącego ataku na przykład. No i kończy demoniczna galareta. Ten odcinek krótki, bo tu nie ma podsumowania poprzedniego turnieju, bo wrzuciłem go w sobotę oraz nie ma dodatkowych rzeczy, nie mam przygotowanych, więc to by było na tyle. Życzę powodzenia w turnieju. Jeszcze raz zapisujcie się do drużynówek, bo warto, czteroaki mogą wpaść nawet przy Pokemonach z dziczy. Także powodzenia i cześć, czołem.